Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Jak możecie zobaczyć po tytule, będzie to film poświęcony moim torebkom, czyli to, co macie w tytule. Torebki premium, czy warto? Nie chcę tutaj się absolutnie wypowiadać na temat tego, czy torebki premium są lepsze od luksusowych, czy luksusowe lepsze od premium, czy premium lepsze od takich klasycznych, bo to nie o to chodzi, absolutnie. Chcę Wam tylko pokazać torebki, które ja kupiłam, które ja zainwestowałam, które moim zdaniem są warte uwagi. I to są torebki, które moim zdaniem się sprawdzają w różnych sytuacjach, bo nie zawsze i nie każda torebka będzie idealna i pasowała do danej okazji. Także moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć, o jakich torebkach ja mówię, jakie torebki posiadam i mniej więcej powiem Wam o cenach, ile takie torebki mogą kosztować, ile, ile ja za nie zapłaciłam, to oczywiście zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do picia, do jedzenia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy!
I need to give myself some rest. Can you heal my curse?
Od razu na samym początku chciałam Was przeprosić, bo odsłoniłam sobie tutaj okno i wiecie, to słońce raz wychodzi, raz zachodzi, więc poza tym jeszcze mam lampy, w razie czego mam nadzieję, że nie będę prześwietlona i naprawdę to światło nie będzie szalało. Także jeżeli będzie Wam przeszkadzało, bardzo Was przepraszam, ale nic na to nie poradzę. Dobrze, moi drodzy, co chciałam Wam powiedzieć jeszcze o markach premium? Wiecie, że marki premium, one są bardziej dostępne aniżeli marki luksusowe i one mają też troszkę inną cenę, a nawet bym powiedziała, że bardzo inną cenę od tych luksusowych, więc myślę, że większość z nas może sobie pozwolić właśnie na to, aby taką torebkę, na przykład torebkę marki premium kupić sobie. I dobrze, może nie będę już tutaj dłużej przeciągała, nie będę mówiła Wam, czy uważam, że, że marka premium jest lepsza czy gorsza od klasycznych, bo to nawet nie o to chodzi. Ja uważam, że każdy ma prawo kupować takie rzeczy, na jakie ma ochotę. Ja chcę się skupić na tych torebkach, które mam i powiem Wam, czy rzeczywiście to były dobrze zainwestowane pieniądze. Dobrze, moi drodzy, zaczniemy od torebki, um, którą, powiem Wam szczerze, nie wiedziałam, czy ją kupić. Zastanawiałam się, aczkolwiek Michael Kors, jak wiecie, ma dobrą opinię ogólnie, jeżeli chodzi o markę i produkty właśnie z, z gatunku torebek. O, ta torebka to się nazywa Jet Set Cross Body i powiem Wam, że jest fajna. Ja myślałam, że ja będę miała naprawdę jakieś takie, wiecie, nie najlepsze zdanie na jej temat, bo nie będę ukrywała, że liczyłam też na to, jeszcze gumy, bo liczyłam też na to, że ona będzie, wiecie, skórzana, że to nie będzie taki śliski materiał, e, aczkolwiek powiem Wam, że naprawdę przeprosiłam ją, bo raz, że ona jest naprawdę fajna, pojemna. Tutaj zmieściła się też moja kamera, więc portfel, a portfel mam naprawdę duży i gruby. Wszystkie ważne dokumenty. Ja tę torebkę miałam chyba na wyjeździe w Olsztynie, ale nie tym ostatnim, tylko jeszcze przedostatnim. Nie wiem, gdzieś wiem, że na jakimś wyjeździe ją miałam i bardzo sobie ją chwaliłam. Oczywiście do tego macie pasek, ja go odpięłam specjalnie, bo go schowałam do środka, a nie chciałam, żeby, wiecie, żeby tutaj mi się mm, przycięło o ten złoty zamek. Jak widzicie, właśnie dodatki są złote. Tutaj mamy kieszonkę. I ta kieszonka też jest nawet taka dość solidna, więc tutaj możemy sobie włożyć jakieś kluczyki, możemy sobie jakieś drobne włożyć, czy też właśnie jakąś kartę miejską. Tu z tyłu również mamy kieszonkę na szybko dostępne rzeczy, które potrzebujemy od razu. Nie musimy odpinać tutaj, wiecie, tego głównego zamka, tylko tutaj od razu mamy dojście do tego, czego potrzebu- potrzebujemy. A w środku, jak możecie zobaczyć, ja Wam to mówię, też zrobię zbliżenia, żebyście widzieli, jest naprawdę sporo miejsca. I powiem Wam tak, taka torebka kosztuje sześćset osiemdziesiąt złotych. Ja nie pamiętam, ile ja za nią zapłaciłam, bo ja wszystkie te torebki, o których dzisiaj będę Wam mówiła, wszystkie kupiłam na Zalando. A jak wiemy, na Zalando naprawdę fajnie, fajne są promocje i fajnie po-, polować, bo nieraz mają tak fajne przeceny, że warto e, nawet takie torebki wrzucać sobie do koszyka. Bardzo często przecież też Zalando robi takie, wiecie, na odchodne, na przykład na lato, na do widzenia, um, minus dwadzieścia procent rabaty, no po prostu warto z tego skorzystać. Ale dobrze, tutaj mówimy o torebkach. Ta torebka Corsa uważam, że jest świetna, mnie się sprawdza zazwyczaj jak gdzieś idę na miasto, gdzie nie muszę brać takiej, wiecie, szoperki, dużej um, torby, gdzie muszę tam naładować wszystko i nic, bo tak zazwyczaj jest z tymi dużymi tor- torbami, torebkami, gdzie ładujemy wszystkie rzeczy, które nam się wydaje, że wszystkie są potrzebne, um, przedmioty, które do niej ładujemy, a później się okazuje, że Tylko cierpi na tym nasz kręgosłup. Ale nic, mimo wszystko taka torebka Michaela Korsa jest świetnym rozwiązaniem na wyjazdy, bądź też właśnie na wyjścia na miasto, czy do, do znajomych, bo y, mieści wszystkie potrzebne rzeczy na bardzo długim, regulowanym pasku, więc tutaj powiem Wam szczerze, macie dowolność. Jeżeli nie lubicie paska, to taką torebkę też możecie sobie wziąć pod pachę i ona też będzie Wam się naprawdę sprawdzała. Kolejną torebką, którą chciałam Wam pokazać, jest Versace Jeans. I powiem Wam, że ja na nią też polowałam dość długo. Przepiękna, czarna, taka jak możecie zobaczyć, to jest takie jakby pudełeczko. No cudowna. Nie wiem, że nie wszyscy lubią takie błyszczące torebki. Wiem, że większość kobiet lubi i woli matowe, ale moim zdaniem taka torebka idealnie będzie się sprawdzała na wieczór. Pasek macie też dość taki długi, więc jak najbardziej możecie sobie ją, wiecie, tak założyć, czy po prostu tak jak lubicie, na przykład na jedno ramię i też Wam się będzie sprawdzała. Moim zdaniem jest idealna i to samo mogę powtórzyć, że ona będzie idealna na wieczór, będzie idealna na takie wyjścia właśnie wieczorne, na jakąś kolację do znajomych, ze znajomymi. Też mi się sprawdziła, bo na jednym też wyjeździe miałam ją, więc też była ok. I ona jest pojemna, ona jest po prostu pojemna. Nie miałam ją latem, więc na wyjeździe żadnym albo na wyjściu, więc nie wiem, czy ona się w takim, wiecie, dużym słońcu sprawdzi, bo mimo wszystko, wiecie, te takie lakierowane mm, torebki różnie reagują na słońce. I tutaj naprawdę też macie bardzo, ale to bardzo dużo miejsca, więc praktycznie mi się tam też kamera moja zmieściła, mój duży portfel. Ona może nie wygląda na dużą, ale moim zdaniem mieści naprawdę wszystkie, ale to wszystkie potrzebne przedmioty. Tutaj, jak możecie zobaczyć, macie taki łańcuszek, więc jeżeli go nie chcecie, nie wiem, czy go można wypiąć, ale wydaje mi się, że tak. Zaraz, wiecie co, ja to sprawdzę. Tak. O jest, no, dalej wychodź. Mm, teraz Wam pokażę. No, możemy czy nie możemy? Pewnie wiecie co, ja bym pokombinowała. To jeszcze Wam tylko tak z bliska pokażę, bo ten pasek jest właśnie tak, widzicie, ma takie zakończenie, więc myślę, że to spokojnie można wypiąć i normalnie tak sobie tą torebkę nieść, ale myślę, że z paskiem wygląda bardziej elegancko i znacznie lepiej. W każdym razie tutaj macie taki e, tłoczony, e, to jest chyba wyszywany, tak, bo to nie jest naklejone, naszywany po prostu, czy wyszywany, to jest chyba z nitki, nie wiem, zobaczcie. Um, napis Versace Jeans.
E, I moim zdaniem ta torebka jest po prostu przepiękna. Fajnie, że też tutaj jest zwykły pasek, a nie wiecie, taki um, właśnie ten taki e, metalowy. I ona, wiecie co, ona kosztuje czterysta trzydzieści złotych, więc cena jest taka, myślę, że też spoko jak na Versace. No mówię, to też nie jest nie wiadomo jaki wielki, e, jaka wielka pojemność, ale mówię, na takie małe wyjścia, na takie szybkie wyjścia ze znajomymi, na wyjazdy, gdzie potrzebujecie naprawdę bardzo potrzebne rzeczy. Nie ładujecie tam nie wiadomo jakiego dużego flakonu perfum, dezodorantu, antyperspirantu, whatever, ale chusteczki, portfel, okulary przeciwsłoneczne, klucze, naprawdę Wam się tutaj wszystko pięknie pomieści. Na zewnątrz nie mamy żadnej kieszonki, tylko w środku i powiem Wam, że to zapięcie jest też takie dość solidne, więc nie macie obawy, że tam ktoś Wam, wiecie, tą rękę włoży i, i Was po prostu ukradnie. Do tego, moi drodzy, dostajemy też taki lniany woreczek. Ja te wszystkie moje torebki, do których był dołączony właśnie taki woreczek, ja wszystkie moje torebki przechowuję właśnie w tych dołączonych woreczkach. I teraz już przejdziemy do torebek, które mam w podwójnej ilości. I zaczniemy od valentino. Ja ją Wam kiedyś pokazywałam w jakimś moim e, takim zbiorczym filmie w przymierzalni bodajże i Zalando tam było. E, niepotrzebnie taka duża torba jest do tego, no ale, ale jak była, no to brałam. E, to znaczy nie brałam, tylko po prostu była dołączona do mojego zamówienia. Ta torebka to jest sztos. To jest po prostu coś, na co ja naprawdę się czaiłam. Tutaj niestety albo stety mamy łańcuch, więc myślę, że jak będziecie w takich, wiecie, sukienkach bez ramion, z odkrytymi właśnie ramionami czy rękoma, to trochę Wam to może przeszkadzać. Ale zobaczcie, torebka jest sama w sobie bardzo, ale to bardzo elegancka i może nawet robić Wam za kopertówkę, bo możecie tutaj, e, poczekajcie, muszę to, a widzicie, dawno nie używałam tej torebki i zapomniałam, że to nie jest tak, że tylko otwieramy i już nam się otwiera, tylko tu mamy taki, nie wiem, czy Wam to pokażę, czy Wam to pokażę. Widzicie, tutaj mamy takie coś, o, musimy to wcisnąć i dopiero nam się otwiera, więc myślę, że to będzie chyba ten sam przypadek, co w tamtej torebce, bo tu mamy też, widzicie, taki sam łańcuch, który myślę, że możemy wyjąć po prostu przez te dziurki. I możemy, albo możemy po prostu nawet wziąć i schować.
Taki łańcuch do środka i mamy po prostu taką kopertówkę, aczkolwiek będzie nam to, widzicie, cały czas tam y, latało. Więc reasumując, torebka jest przepiękna. E, nie chciałam czarnej, bo y, potrzebowałam akurat wtedy na jakąś okoliczność właśnie granatowej, a ona jest przepiękna, bo jest taki mat. E, I ona, no zobaczcie, ona nie jest pojemna, więc też nie, nie ma co się tutaj oszukiwać, więc tutaj raczej mój portfel już nie wejdzie, moja kamera już też raczej nie wejdzie, chyba że bez statywu, to tak. Oczywiście nie lustrzanka, tylko taki, ta, taka zwykła um, kamera. No i tutaj musiałam już ograniczyć się, wiecie do czego? E, Do karty kredytowej, więc no, skoro portfel nie, no to karta kredytowa, no ale klucze i tak dalej, wszystko jak najbardziej. E, Opakowanie chusteczek, jakieś gumy. No i no to jest, to jest zdecydowanie torebka na imprezę, bądź też na kolację. To jest torebka, która tak naprawdę jest torebką wizytową. To jest torebka na specjalne okazje. Macie jakiś ślub, wesele, em, jakąś bardzo ważną uroczystość i potrzebujecie tylko po prostu takiego elementu, dodatku do całości, do ubrania, to myślę, że taka torebka valentino naprawdę Wam się sprawdzi. No i tutaj macie delikatne tylko takie logo V, bez żadnego takiego bicia po oczach. Tutaj tylko macie też taki napis Valentino, ale to tylko na tym, więc to jest taki subtelny dodatek. I teraz, jeżeli chodzi o tę torebkę, to jest taka tak zwana torebka do ręki um, i za nią, kochani, zapłacicie, znaczy taka torebka, z tego co widziałam, ona kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych, to już tak, wiecie, zaokrąglając, ale zobaczcie, no cena też jest bardzo dobra. Wiem, że to nie jest duża torebka, wiem, że to nie jest pojemna torebka, wiem, że to nie jest torebka na co dzień, ale mówię, jeżeli czegoś potrzebujecie takiego naprawdę z marki premium, to ta będzie idealnym, świetnym uzupełnieniem całego waszego outfitu. I kolejna torebka Valentino. E, to jest torebka już większa, jak już możecie zobaczyć. Ja ją nosiłam, jestem z niej bardzo zadowolona. Zobaczcie, to jest taka torebka. Nawet też Wam robiłam e, zdjęcie chyba na Instagrama, ją pokazywałam. No, moim zdaniem to jest torebka, która sprawdzi się, zwłaszcza do pracy, e, i ona już jest troszkę cięższa, bo ona nie jest ze skóry, ale ona z takiego dziwnego tworzywa, które jest naprawdę, ale to naprawdę odporne na mróz, odporne na deszcz. Bardzo łatwo się nią czyści, więc tutaj też macie spokój, że jakiekolwiek tam zabrudzenie czy coś, to będzie łatwe do wymycia. No tutaj, no niestety, jeżeli macie problem z takimi napisami, no to no niestety tutaj napis jest Valentino.
E, rączki są dość solidne. Ja tutaj sobie nie używałam tego paska, ale pasek macie, jest dołączony, także nie ma tutaj żadnego problemu. Ja go na razie wyjmę. E, dość głęboko jest ten zamek tutaj umieszczony, więc też spokojnie, em, bez obaw, e, jak będziecie trzymały sobie nawet, wiecie, taką torebkę po prostu na, na ręku, to też nikt Wam tam ręki nie wsadzi, ale nawet jak wsadzi, to i tak będziecie czuły po prostu, bo ona jest tak, bo jest dość, tak jak mówię, dość głęboko ten zamek jest wszyty. I jest pojemna. Nie ma w żadnych, nie ma żadnych przegródek w środku, co też moim zdaniem jest dobre. Em, I tutaj mamy standardowo kieszoneczki. Tu jest jeszcze też taka, y, kieszonka. Nie wiem, czy zobaczycie. A ja ją zapięłam teraz. A, e, i teraz tak, ona jest, widzicie? Ona też jest dość głęboka. Nie wiem, czy Wy zobaczycie w kamerze. Jest dość głęboka. Moim zdaniem świetna, piękna, reprezentatywna, też w macie, ale wygląda elegancko. Nawet te dodatki, zobaczcie, one są jakieś takie, one są niby w srebrze, ale powiem Wam, że one tak mienią się takim delikatnym, em, kolorem złota. Przepiękna jest, tylko mówię, ona już jest cięższa, więc, e, jeżeli nie lubicie trzymać w ręku, to pasek będzie naprawdę, ale to naprawdę Wam potrzebny. I taka, em, torebka, bo to jest Valentino by Mario Valentino. Em, za nią możecie zapłacić pięćset trzydzieści złotych. No to już jest większy wydatek, ale mówię, jeżeli potrzebujecie jednej porządnej torby, to myślę, że warto w nią zainwestować. E, ja teraz używam innej torebki, natomiast, em, Valentino służyła mi bardzo, bardzo długo. Ja ją, ona naprawdę, zobaczcie, ona wygląda na niezniszczoną, a ja dzień w dzień nosiłam ją do pracy. E, i jak wiecie, ja jeżdżę komunikacją miejską, więc, e, no, w ogóle się praktycznie nie zniszczyła, więc to jest jedna z takich torebek, które naprawdę była dość często przeze mnie używana. I oczywiście do tego też dostajecie woreczek przeciwkurzowy, którym, tak jak ja powiedziałam, wszystkie moje torebki przetrzymuję i przechowuję właśnie w nich, bo, e, wtedy mam gwarancję, że tam się nic z nimi nie dzieje i że są przede wszystkim chronione. Nie ocierają się jedna o drugą, więc to też jest naprawdę świetne. Nie wyrzucajcie tych toreb, bo one, e, chronią każdą waszą rzecz, każdą waszą torebkę. I na koniec moja ulubiona marka, e, albo może inaczej, jedna z ulubionych marek premium, ale ci, którzy mnie już długo oglądają, doskonale wiedzą, że tą marką jest. Zatrzymajcie, wpiszcie w komentarzu, jestem ciekawa, czy zgadliście. Tak, moi drodzy, jest to marka Tadam! Guess. Kocham markę Guess, uważam, że oni naprawdę robią genialne rzeczy. E, I tutaj znów mamy woreczek. Torebka. Torebka, na którą czaiłam się naprawdę bardzo długo, bardzo jest elegancka. Nie używałam jej często, ale powiem Wam, że sprawdziła mi się w wielu sytuacjach. E, przepiękne logo, słuchajcie, przepiękne logo. E, kolor torebki jest no rewelacyjny. E, ja mam bardzo dużo czarnych torebek, ale brakuje właśnie w mojej garderobie, wiecie co, takich dodatków właśnie niebieskich, czerwonych, białych, takich em, neutralnych. Ona nie jest, zobaczcie, ona nie jest zbyt duża. Tutaj ma też kieszonkę z tyłu na, na jakiś tam bilet, czy na jakąś kartę, cokolwiek potrzebujecie. E, na, tutaj ma, jest w ten sposób otwierana, e, czyli tutaj e, też trzeba jakby uważać. Tutaj mamy taki, zobaczcie, taki pasek. Możecie oczywiście zrobić sobie coś takiego. Ten pasek jest, myślę, że dość, dość długi. Ja ją tak, przepraszam, ja ją tak nosiłam i, e, i fajnie, że tutaj właśnie nie ma tego, wiecie, tego, tego metalowego mm, łańcucha, tylko jest ta część skórzana. No i w środku, zobaczcie, w środku tak wygląda. Więc ja do niej mogłam włożyć swoją kamerę. Z portfelem już miałam problem, ale do tego chusteczki, karta kredytowa. Tutaj też mamy, zobaczcie, na zamek em, kieszonkę i w środku też, o, spójrzcie, tam też mamy takie pojedyncze kieszonki, do których możemy właśnie inne karty sobie schować. Ta torebka nazywa się X-Body Flap i za nią zapłacicie sześćset złotych. Ja wiem, wiem, to nie jest duża torba, ale mówię, jeżeli potrzebujecie nie za dużych toreb, ale takich, które um, możecie właśnie na jakąś imprezę, ona też przepięknie będzie wyglądała um, do stylizacji na jakieś wesela, śluby. Jeżeli macie takie neutralne um, ubranie, myślę, że um, przepięknie e, Wam się sprawdzi. No i mówię, jest znów woreczek, więc ja wszystko przechowuję w tych workach, e, bo jak zobaczycie, jak możecie zobaczyć, ona naprawdę wygląda pięknie, jest zadbana. Staram się też za każdym razem, jak je chowam, to te części metalowe, czyli te wszystkie, wiecie, te wszystkie łańcuchy chować, żeby one też nie ocierały mi o ten materiał zewnętrzny. I właśnie w ten sposób przechowuję te torebki w moich workach przeciwkurzowych. I ostatnia już moja perełka z marki właśnie Guess. To jest torebka, którą noszę najczęściej. Teraz ją zmieniłam, ale ja ją praktycznie nosiłam teraz chyba przez dobre trzy lata, dwa lata, dwa lata, dwa lata. Piękna torebka marki Guess, którą, którą chciałam mieć, która jest bardzo pojemna, która jest bardzo elegancka. Tutaj ma taki Wytłaczany napis Guess, nie wiem, czy Wy zobaczycie. I ta sama e, sytuacja co w poprzedniej torebce. Tutaj mamy oczywiście mm, łańcuchy, ale to jest najważniejszy element, czyli, em, czyli tutaj e, wykończenie tego, mm, wykończenie tych rączek jest właśnie ze skóry, więc powiem Wam szczerze, chroni nasze ramię, żebyśmy sobie nie zrobiły krzywdy. Bardzo pojemna. Tutaj z tyłu macie też kieszonkę na zamek. Tutaj też jest, o, zobaczcie, otwierana um, przegródka, więc też jakieś takie bardzo potrzebne na szybko rzeczy, jakieś klucze czy coś. I w środku, moi drodzy, a nie, myślałam, że jest przegródka, nie wiem dlaczego tak się zafiksowałam. W każdym razie, zobaczcie, tak ona wygląda w środku. E, I powiem Wam, że cieszę się, że, ją, że się na nią zdecydowałam. Nie żałuję żadnej złotówki na nią wydaną, bo mówię, ja ją miałam i noszę ją najczęściej. I ona też kosztowała powyżej sześciuset złotych. I teraz tak, moi drodzy, bo już chciałabym podsumować. Odpowiadając na pytanie, torebki premium, czy warto? Moim zdaniem warto. A dlaczego? Dlatego, że to są e, torebki naprawdę znacznie lepszej jakości, aniżeli takie zwykłe, klasyczne, które możemy dostać, e, nie wiem, w innych po prostu sieciówkach. O, nie będę już mówiła konkretnej marki, bo to nie o to chodzi. I oczywiście ja też mam e, torebki e, klasyczne. Ja też mam torebki z sieciówek i powiem Wam szczerze, ja naprawdę widzę różnicę. Guess, mówię, noszę już dzień w dzień, tę drugą, tę dużą taką, noszę dzień w dzień e, przez dwa lata i powiem Wam, że naprawdę z nią się nic nie stało. E, miałam ją w różnych sytuacjach e, i wyjazdowych, i takich właśnie, mówię, codziennych, i przy zakupach. Naprawdę z tą torebką się nic nie dzieje. Tak samo było z tą torbą Valentino. Też ją nosiłam, też ją starałam się nosić w takich e, naprawdę newralgicznych sytuacjach wyjazdowych i, i takich, bo wiecie, że ja też miałam różne prace i powiem Wam, że nieraz też musiałam właśnie wyjechać na szybko, szybko się przepakować. Wam o tym nie mówiłam, no bo to jakby nie jest e, kluczem przewodnim, jeżeli chodzi o tę tematykę. Natomiast, e, no wiecie, no ciągłe podróże e, no, też powodują, że, że gdzieś tam w trasie może nam się właśnie taka torebka niszczyć. Te, w które ja zainwestowałam, mogę Wam naprawdę z czystym sercem i z czystym sumieniem polecić, dlatego że one były warte swojej ceny. I teraz odpowiadając na pytanie, czy warto je kupić, czy warto w nie zainwestować, to wszystko zależy od tego, i a właśnie i w które, bo to jest też y, pewnie pytanie, które y, nie jedna y, z Was będzie chciała sobie zadać, bądź też panowie dla swoich wybranek.
Zanim je kupicie, będziecie też pewnie mieli mnóstwo pytań, czy warto, czy nie warto wydać sześćset złotych na torebkę, która jest bardzo małej wielkości, na przykład. Um, ale uważam, że tak. I tutaj jest najważniejsze pytanie, na które wszyscy muszą sobie odpowiedzieć, do czego ja taką torebkę potrzebuję. Uh, jeżeli już potrzebuję takiej mniejszej i chcę w nią zainwestować, to ja bym bardziej szła w takie kolory neutralne. No chyba że macie taki budżet, którym możecie sobie pozwolić na to, żeby kupić zwariowany kolor, na przykład czerwony, albo jakiś niebieski, taki mocno niebieski, albo jakieś szarości i tak dalej. Ja uważam, że jeżeli torebki premium, gdzie ym, zbieram sobie przez jakiś tam okres czasu, to wolę już wybrać torebki, które są neutralne, które będą mi pasowały do większości stylizacji i takich biznesowych, i takich też codziennych, i takich y, wyjątkowych sytuacjach, uroczystościach i tak dalej, bo ja wiem, że wtedy taką torebkę częściej będę używała i będę miała też pretekst, żeby właśnie ją założyć. E, moi drodzy, myślę, że chyba tyle. Nie wiem, czy usatysfakcjonowałam Was tym filmem. Mam nadzieję, że te przebitki też wyjdą mi na tyle ciekawie, na tyle fajnie, że będziecie mogli zobaczyć, jak one w środku wyglądają, jak wyglądają z zewnątrz. Ja uważam, że wszystkie torebki, które udało mi się kupić, a kupiłam je naprawdę w dobrych cenach, chyba żadnej torebki nie kupiłam w cenie regularnej, więc uważam, że jeżeli czujecie taką potrzebę, czujecie chęć zainwestowania pięciuset złotych, trzystu złotych, czterystu złotych na mm, torebkę marki premium, przyjrzyjcie się uważnie, to jest też bardzo ważne. Jeżeli kupujecie przez internet, sprawdzajcie dokładnie wymiary, jakie mają te torebki, bo czasem jest tak, że zdjęcie, na zdjęciu torebka wygląda bardzo duża, a przychodzi do Was takie maleństwo. Jesteście źli, że wydaliście pięćset złotych na torebkę, którą może założycie raz, dwa razy do roku, a jednak wiecie, pięćset złotych to dla niektórych, dla mnie również, to jest bardzo duży wydatek, jeżeli chodzi właśnie o torebki. Natomiast jeżeli mam już wydać mm, sześćset złotych, pięćset złotych na torebkę, to ja muszę być przekonana, że ona po pierwsze będzie mi potrzebna, po drugie będzie w takich kolorach, jakie, z jakich ja będę mogła skorzystać, to co powiedziałam, w różnych stylizacjach. Po trzecie, będzie takich wymiarów, jakich ja rzeczywiście potrzebuję i po czwarte, że będzie to torebka, która będzie służyła mi na lata.
Ot tak, moi drodzy. Także takie moje przemyślenia, taki film, mam nadzieję, że komuś pomogłam e, tym filmem. E, oczywiście piszcie na dole w komentarzu, co Wy uważacie na temat e, torebek marki premium, a być może macie takie torebki, napiszcie koniecznie, jaka jest Wasza ulubiona marka e, i czy Waszym zdaniem warto właśnie inwestować w torebki marki premium. Dziękuję Wam pięknie i co? Widzimy się w następnym moim filmie. Do następnego. Ciao!
A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night, cloistered in injustice.